Mati, przede wszystkim powiedz, czy jesteś bezpieczny, czy będziesz mógł wyjść bezpiecznie ze stadionu? No bo w ogóle nie zdążyliśmy jeszcze o tym mówić, o tej całej sytuacji. Co tam poleciało w naszych, przerwany mecz, no i czy czujesz się tak, jak się czułeś, pamiętam, w Podgoricy za czasów Waldemara Fornalika?
Słuchaj, ja jestem zawsze bezpieczny, pamiętaj. Ja sobie zawsze daję radę, także się absolutnie tutaj niczego nie boimy. Jest miła, sympatyczna atmosfera. Albańscy dziennikarze nam pogratulowali tego zwycięstwa, tej postawy w dzisiejszym meczu, także przez moment tam oglądaliśmy taki butelkowy deszcz przy narożniku boiska, natomiast no wiadomo, bałkański temperament, wiadomo, że nie pochwalamy takich zachowań, ale też no, widziałem sytuacje jednak zdecydowanie groźniejsze. No, poleciało kilka butelek, Wojtek sobie w swoim stylu już z nich później zażartował, bo jak poleciały po końcowym gwizdku sędziego butelki w kierunku Wojtka Szczęsnego, to Wojtek jedną podniósł, otworzył, podziękował, że może się już napić i spokojnym spacerowym krokiem ruszył w kierunku środka boiska. Także
Obawiałeś się, że nie wrócicie do komentowania, że jest po meczu, że nie będzie wznowione spotkanie?
wiesz, to była bardzo ważna sprawa, taka przełomowa, bo do 23 są restauracje i bary z racji koronawirusa, także gdybyśmy nie wrócili do komentowania, to byłaby szansa coś zjeść, no ponieważ wróciliśmy i się to wszystko przedłużyło, to szanse zero, powietrze i spać.
Mati, twoja ocena tego spotkania, daliśmy radę, wytrzymaliśmy presję. No były spore obawy tej Albanii, ale z drugiej strony ona z wyrwanymi zębami, bez 7, a w tym 4 kluczowych zawodników, więc bardzo chwalimy, czy tylko trochę chwalimy biało-czerwonych za ten zwycięstwo.
Znaczy na pewno Albania nie jest nacją jak Hiszpania, Włochy, Francja, która poza trzema gwiazdami światowego formatu ma 20 czy 30 takich samych piłkarzy. Wiadomo, że w przypadku tych słabszych drużyn, no to jednak brak 4-5 fundamentalnych piłkarzy, którzy tworzą kręgosłup, musi mieć przełożenie na jakość gry, bo w sumie Albania osiągnęła dzisiaj lepszy wynik niż w Warszawie, ale grała w piłkę 3 razy gorzej, a my pewnie 2 razy lepiej, bo wyciągnęliśmy wnioski, bo odrobiliśmy lekcje, bo trener sobie to spotkanie przeanalizował i nie będę się w tej chwili koncentrował na tym, że Albania grała osłabiona, bo to nie był mój problem, ani nie był problem Paulo Sousy. Ja uważam, że dzisiaj ta drużyna zdała egzamin z dojrzałości. Ta drużyna była faworytem, ta drużyna ma w składzie piłkarzy występujących w dobrych albo bardzo dobrych klubach europejskich i ta drużyna po prostu była zobligowana do tego, żeby pokazać swoją wyższość. Wiele razy przy okazji innych meczów mówiliśmy w ten sam sposób i tego się nie udawało zrobić.
Dzisiaj wydaje mi się, że ta drużyna wyszła z planem na mecz i zrobiła to, co sobie założyła w 100%. I oczywiście byli tacy, którzy zagrali na 5+, byli tacy, którzy zagrali na 4+, ale wydaje mi się, że generalnie nie było słabego punktu dzisiaj w tej reprezentacji.
No wiesz co, my zdążyliśmy już ocenić najniżej Roberta Lewandowskiego. Co ty na to? Kolejny taki czwarty już z rzędu mecz bez bramki naszego kapitana w Bundeslidze i reprezentacji. To przeciwko San Marino i teraz Albanii.
Mati, nie za sam mecz bez strzelonego gola, tylko za jego wybory. Mnie się wydaje, że on w tym spotkaniu miał same złe wybory.
Na pewno Robert bywał w lepszej formie i widać, że w tej chwili to jest taki czas głodnego, lekko sfrustrowanego drapieżnika, bo Robert jak nie strzela, to się denerwuje. Ja bym tak krytycznie go nie oceniał, bo jednak może Wojtek wszystkiego nie widać z boiska. Nie widać tego, ile razy on tę drużynę ustawi, ile razy podpowie, jak ta drużyna jednak, jaki ma inny procent pewności siebie, kiedy Lewandowski jest na boisku. Też nie można powiedzieć, że Lewandowski nie zrobił kilku akcji, gdzie tutaj akurat piłkę przytrzymał czy odciągnął. No, może rzeczywiście gdzieś w tym aspekcie takim, powiedziałbym, czystej jakości piłkarskiej, to znaczy nie mówię o technice użytkowej Roberta Lewandowskiego, tylko w takim zrozumieniu, komunikacji, chemii z partnerami w niektórych sytuacjach po prostu tego dzisiaj zabrakło. Ale no ja myślę, że Robert jest dzisiaj na tyle dojrzałym piłkarzem, że nawet jeśli czuje, że to nie jest taki kosmiczny czas i widać ewidentnie, że on jest w troszkę słabszej formie, no to wiadomo było, że to przyjdzie, no bo jeśli gra bardzo przeciętnie z Bochum, strzela bramkę z kilkudziesięciu centymetrów, potem są mecze bez gola z Greuther Fürth, a także Eintrachtem Frankfurt, nie udaje się strzelić San Marino, dzisiaj nie strzela Albanii. Także myślę, że to jest spokojnie 2-3 tygodnie i wróci znowu do tej najwyższej formy goleadora. Także no, może to nie było spektakularne, ale też wydaje mi się, że o proszę, tutaj Robert gdzieś tam podszedł do kibiców, polscy kibice cały czas na trybunie i widzimy, że pozdrawiają kapitana.
Mati, na czacie nasi widzowie martwią się o to, że pójdziesz głodny spać oraz o to, że Wojtek Szczęsny pił jakąś substancję nieznaną z butelki, jakże mógł.
Słuchaj, myślę, że moja żona będzie zadowolona, że już są zamknięte restauracje, bo nie zjem nic kalorycznego na noc i tylko takie wino 0,33 jest w hotelu w minibarze, także Kowal by cierpiał.
No, ale powiem ci tak, już sobie wyobrażam, znaczy ciebie sobie wyobrażam, że pójdziesz spać. Chociaż,
Przepraszam cię, Wojtuś, bo tutaj kibice krzyczą, co mówisz?
że sobie jestem ciebie w stanie wyobrazić, że pójdziesz spać, ale jakoś ciężko tych, co obok krzyczą, że oni czegoś nie zjedzą. Wiesz o tym, że Polak głodny, Polak wkurzony?
Wojtuś, najem się emocjami.
Ale nie, ci co są obok. Ile tam ich jest?
Wiesz co, no nie wiem, 1000, 1500?
No a oni co, też głodni pójdą spać?
Oni nie pójdą spać, słuchaj.
Oni głodni pójdą spać?
No właśnie, no to, ale no, o której otwierają coś do jedzenia? A sami sobie otworzą, dobra.
Szczerze mówiąc was już kompletnie nie słyszę.
<laughs>
Mati, bardzo ci dziękujemy. Wracaj bezpiecznie do nas, do Polski.
Pozdrawiam centralę w Houston kanału sportowego. Trzymajcie się.
Dzięki.